W dzisiejszym odcinku.
Piesek? Pie- Wow! Ale śliczny, zobaczcie! Co to jest? Co to jest? Hej, wszystkim z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z mojego lotniska! I dzisiaj jesteśmy pracownikiem kontroli bezpieczeństwa, czyli sprawdzamy bagaże, które przejdą przez tą ma... Nie, nie, czekaj! <laughs> Co tam było? <laughs> Czy to jest bazuka? <laughs> Nie, no przecież to jest niemożliwe, żeby ktoś bazukę przewoził. Zobaczmy. I wracamy do tej gry, ponieważ wyszły nowe rzeczy. Są już jakieś nowe rzeczy, ale bazuki tu żadnej nie widzę. Może to był ten pasek cały, <laughs> który tak wyglądał. Proszę bardzo, następny. Zobaczmy, co tu się dzieje w tym bagażu. A i wróciłem na to lotnisko, bo nie odblokowaliśmy nadal pieska. Musimy go odblokować w końcu, bo będzie wywąchiwać jakieś nielegalne substancje w tych bagażach. Mamy lalkę i jakąś dużą baterię tu w środku. Musimy też sprawdzić te nożyczki, które się tutaj znajdują, bo mogą być za długie. jedenaście centymetrów, są za długie. Konfiskujemy. Mamy lalkę, mamy samochodzik tutaj. <laughs> Czemu ktoś papier toaletowy bierze na wycieczkę? Oczywiście dajmy zawiadomienie, że ukradliśmy mu nożyczki. Nie zabójcze bronie. A właśnie, miałem sprawdzić jeszcze jedną rzecz, która jest gdzieś tutaj pod koszulkami. Schowana. Tego raczej nie można przewozić. Zobaczmy, czy jest w zakazanych rzeczach. Elektroniczne papierosy, proszę bardzo. Też to konfiskujemy. Przenieśmy wszystko w tą stronę. Mamy golarkę. Golarka może być. Zapakujmy resztę rzeczy. Dodajmy elektroniczny papieros. Zamykamy. I sprawdzamy następny bagaż. Widzę na pewno papierosów dużo, ale tutaj chyba nic nie ma. Możemy przejść od razu dalej. Zobaczyć, co tu jest. Jest jakaś butelka pełna. O! Czemu ktoś rozpuszczalnik przewozi? Mamy pieniądze, czterysta dziesięć euro i to możemy wrzucić do łatwopalnych rzeczy. Następny. Mamy szczoteczkę. Mamy też jakiś aerozol, który prawdopodobnie jest nielegalny. O, ale to jest do włosów, a to włosów chyba można. Niekosmetyczne aerozole, czyli można to wziąć. M- mamy też tutaj jakąś i baterie, baterie są niedozwolone. Zaznaczamy baterię. Otwieramy. No i co my tu mamy? Znowu e-papieros. Czy ci ludzie się nie nauczą? A, <laughs> czy, czy, czy to są gumy dla psa, czy dla ludzi? Nie mam pojęcia. Następny. Coś tutaj mamy. Mamy gotóweczki na pewno dużo. Troszkę papierosów, ale jeszcze dozwolona ilość. sto euro, trzysta euro i trzysta trzydzieści euro. A ile można przewozić? tysiąc. Dobra, jeszcze może. Następny. Nie ma już następnej osoby. To koniec. Zobaczmy, jak nam poszło. Na pewno dobrze. O, to...
Wreszcie! Wreszcie dobrze nam poszło! siedemdziesiąt cztery procent! Jedną nielegalną rzecz pominęliśmy. W zabawce była! <laughs> Dobra, zaczynamy następny dzień. Zobaczmy, kiedy pieska będziemy mogli odblokować. Piesek jest od czterystu pięćdziesięciu euro. Mamy trzysta trzydzieści trzy, <laughs> więc niewiele brakuje. Czekamy na przylot samolotu. Tym razem z tej strony są bagaże. Zobaczmy. Nóż do tapet raczej nie jest legalny. Ale jeszcze sprawdźmy to dokładnie, czy nie ma tutaj żadnej substancji. Chyba nie ma. O ile tych papierosów wziął? Mamy dwie paczki. Ciekawe, czy równo dwie paczki, czy więcej. Wyjmijmy wszystko. Tu są jakieś tabletki, medykamenty. Ja temu nie ufam. Wkładamy medykamenty do mikrofalówki, żeby sprawdziła, co to jest. I sprawdźmy też ten nóż cały. siedem i dziewięć centymetra, ale jak go rozwinę, będzie więcej przecież, ale dobra. Jest legalny. O! Więcej papierosów jest! Zobaczcie, jest ponad dwadzieścia! Czyli ten bagaż flagujemy jako za duża ilość papierosów. Zobaczmy, czy tutaj coś jest. Nie ma substancji. Wrzućmy medykamenty. No, no cóż, ktoś, ktoś pójdzie bez medykamentów. Zobaczmy następną paczuszkę. Mamy dwa pendrive'y. <gasps> Tutaj coś jest, jakieś cukierki. Wygląda jak cukierki przynajmniej. Mamy też jakiś powerbank chyba. Otwórzmy. Musimy sprawdzać też wszystkie rzeczy, żeby level zdobywać. Kto banana przewozi? Banany są chyba nielegalne. Jest pendrive, mamy nowy level. Ale gdzie jest ta rzecz? Mamy telefon. Telefon jest chyba legalny. Jest legalny. Czy można przewozić banany? Bananów nie można przewozić. Czy ja muszę wypełniać dokumenty, że ktoś banana przewozi i mu to konfiskuje? Jeszcze te cukierki są podejrzane. Sprawdźmy je, chociaż <laughs> mogę po prostu je zażyć. Nic w nich nie było. Następne. Mamy tablet, mamy papierosy, ale nic tu chyba nie ma. Nie widać, żeby coś było. Następny, mamy powerbanka, mamy obiektyw. Obiektyw nie jest podejrzany. Sprawdźmy to, sprawdźmy to, podnieśmy. Jest rzeczywiście obiektyw, widać przez niego wszystko. Oczywiście musimy pani ciuchy podotykać wszystkie, <laughs> nie wiem dlaczego, ale dostajemy level za to. Ale pod ciuchami schowała też baterię przecież. Wyrzucamy ją i sprawdzamy następny bagaż. Tu coś jest. Czekajcie, czekajcie. Pozmieniajmy kolory, coś tam jest. Coś tu jest na pewno. W tym mydle jest. W środku tego mydła. To niemożliwe, żeby tak mydło w środku wyglądało. Wrzućmy to do naszej magicznej mikrofali. Zobaczmy. Co? Co tutaj jest? Flagujemy to. Zaznaczamy na i wsadzamy na specjalną półkę. Dostaliśmy poziom, czyli dobrze. Zobaczcie, mamy kolejny <laughs> bagaż. Czy to jest nabój? Nie! Nie, no oni żartują sobie teraz. Zaczęła się ta gra rozkręcać nagle. Nie, wybieraj te ciuchy, wybieraj te ciuchy. Co? <laughs> Co to jest? A nie, to jest zapalniczka? Jak zapalniczka? Sprawdźmy to, czy na pewno to jest zapalniczka. Ale i tak zapalniczek nie można przewozić mimo wszystko. Oj, zbiła się wódeczka.
Medykamenty też bym sprawdził. Okej, czyli jest to rzeczywiście zapalniczka. Nie pójdzie tam ten pan do więzienia. Sprawdźmy jeszcze te medykamenty. O! Nie, nie, nie! Najważniejszy sekret, mój plan, żeby przejąć wszechświat. Nie, nie, <laughs> to też mu konfiskujemy. M- mi się ten plan przyda. Odkładamy resztę rzeczy. Zobaczmy, co wyszło w mikrofali. Brak substancji. Dobra, bierzemy medykamenty, odkładamy je z powrotem, dajemy konfiskację zapalniczki i przepuszczamy ostatni bagaż. Więc to koniec tego dnia. Zobaczmy, co dostaniemy. Jaką ocenę? siedemdziesiąt osiem procent! Oj, znowu coś nielegalnego? No nie no, znowu? Ale dobra, nie było źle, nie było źle. Mamy sześćset pięć euro! Możemy kupić pieska w końcu! Piesek? Pie- Wow! Ale śliczny, zobaczcie! Chodź piesku, chodź piesku. Zobaczcie, słucha się! O! Je- Co, coś się stało? Alert bezpieczeństwa! Otrzymaliśmy anonimowe zgłoszenie, że jeden z pasażerów może próbować przemycić narkotyki wewnątrz leków w tym locie. Prosimy o dokładne sprawdzenie wszystkich leków. Bardzo się cieszę, że mamy pieska. Piesek na pewno sobie z tym poradzi. Wyślij do pracy. Zobaczcie, obwąchiwać będzie, ale super. Jeszcze tą sprawdź, tą sprawdź, tą pierwszą sprawdź. Jest git, stary? Chyba jest git. Sprawdzimy wszystkie. Zobaczmy, czy tu nic nie ma. Są leki w środku. <laughs> Nie no, niemożliwe, żeby piesek się pomylił. Wypakujmy wszystko, chociaż jest to zapakowane dobrze i węch może się okazać niewystarczający. Gdzie są te leki? <laughs> Nie ma tu leków nigdzie. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. <laughs> Nigdzie nie ma leków. Jak to leki? Czy, czekajcie, zamknę to. Położę. Z powrotem wrzucę. O, nie ma! Czy gdzieś tutaj są te leki? Wszystko do mikrofalówki. Okej, <laughs> skanujemy. A, dobra, <laughs> dobra, już się, już się przeraziłem, że tyle nielegalnych substancji. Wszystko tu się zgadza, teraz bagaż muszę wziąć i włożyć wszystko. O, piłeczki mamy dla pieska nawet. Łap! A, rzu- rzucać nie umiem. Okej, to jest w porządku. Następny. Mamy tutaj coś w sprayu, albo jest to zapalniczka. Zobaczmy, co to jest. A dobra, jest to inhalator po prostu. To jest legalne, więc możemy to zamknąć, odłożyć i wziąć następną walizkę. Nic tutaj nie widzę. Jest tu coś niebieskiego, ale to jest chyba od walizki. Jedziemy dalej. Zobaczmy, co tu jest. Tutaj jest chyba jakiś powerbank. Mamy też papierosa elektrycznego. Tak się przynajmniej wydaje. Co to jest? Nie! Bateria do wiertarki, naprawdę! Mamy papierosy. B- b- banana też mamy. No i mamy e-papierosa. Dodajemy konfiskację banana i e-papierosa. I baterii. Lecimy dalej. Tutaj chyba nic nie ma podejrzanego. Piesku, czujesz coś? <laughs> Bo on cały czas wącha i nie czuje. O, leki są, leki. Dobra, leki musimy sprawdzić. Zobaczyć, czy w nich Nic nie ma! Jest! Jest! Co ty robisz? Co ty robisz? Za to ci płacę! Chodź tu! Chodź tu! Co to jest? P- powąchaj! Ty coś robisz w ogóle? Odkładamy i oczywiście flagujemy bagaż. Klikamy czerwony przycisk. Nie podoba mi się, że nie dostałem poziomu, jakbym coś źle zrobił. O, tutaj coś jest! Zobaczcie, w środku jakieś pigułki są. Tutaj jest chyba wszystko w porządku. Nie wygląda podejrzanie. Co to jest? <laughs> Jetlagol. Bierzesz to, jak wylądujesz, żeby nie mieć jetlaga. Zobaczmy. Nie ma substancji, dobra. Zamykamy i został nam ostatni bagaż. Ostatni bagaż. Sprawdźmy go. Cygaretki są. Tutaj są kolejne, ale mamy też medykamenty. Nie ma substancji. I mamy koniec dnia. Zobaczmy, jak sobie poradziliśmy. dziewięćdziesiąt osiem procent. A, komuś rzeczy nie oddaliśmy. Ale super, ale dobrze nam idzie, mamy siódmy poziom. trzysta dwanaście euro już mamy. Super jesteś, piesku, jesteś super, chociaż jeszcze mi w ogóle nie pomogłeś. A co to jest jakiś poziom jego zadowolenia? I poziom węchu trzydzieści procent, czyli ma trzydzieści procent na znalezienie czegoś, czy co? Co my tu jeszcze ma... <gasps> O! Wow! Mogę zmienić pieska! Poczekajcie, bo bagaże jadą. <laughs> A, przeszedł inny pies nagle. No wszystkie psy mogę go zmienić. Dobra, <laughs> niech, niech będzie husky jakiś. Kolor huskiego można zmienić. Mamy huskiego, labradora. <laughs> To, to nie wiem, co to jest, to też nie wiem, co to jest. Mamy shibę. Ma... Co, co to jest? K- kolor. K- I jeszcze złoty może być. <laughs> Możemy go jeszcze nazwać. K- kot. Nie, <laughs> nie, nie wiem, co mam w głowie. Co to jest? Co to jest? Czemu ty wchodzisz w ścianę? Kocie, chodź do pracy, do pracy. Ty biegnie ci. Dobra, ale jako że to jest robot, on będzie niezawodny teraz i wyczuje... Właśnie o tym mówiłem. Właśnie o tym mówiłem. Mamy pieska. Wyczuł, że coś jest tutaj nie tak. To oczywiście możemy skonfiskować, bo później to gdzieś sprzedamy. Jakieś baterie mamy. W ogóle sprawdzę to, czemu tego nie sprawdziłem. Zobaczmy, co tu jest podejrzanego. Coś tutaj jest niebieskiego i nie wygląda jak baterie. Przenieśmy wszystko do mikrofalówki. Tu chyba nic więcej nie ma. Zobaczmy, co tu w środku jest. Jest coś. Mamy, widzowie, zielone w środku. Oznaczamy. Su- super piesek, dziękuję ci, piesku. Tutaj nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. Chociaż czekajcie, są dwa litry. Ale dobra, <laughs> ale dobra, będzie w porządku. Następny. Tutaj jest aerozol jakiś. I trzy litry alkoholu. Bo cztery! <laughs> Ile tego oni mają? Tutaj litr, tutaj litr, tu jeszcze gaz butanowy, czy, czy, czy jak to się mówi? I mamy, zobaczcie, ponad trzy litry. Nie mamy ponad trzech litrów, czyli jest to dozwolone. Jakby miał jeden mililitr więcej, to by był aresztowany, a jak nie ma, to To, to dobrze, leci pan sobie. Tutaj mamy baterię. Bateria jest niedozwolona. Konfiskujemy, zaznaczamy, pakujemy i przenosimy dalej. I mamy ostatni bagaż. Tutaj musimy się dobrze rozejrzeć. Mamy zapalniczkę z tego co widzę. Też kamerkę jakąś mamy. To jest oczywiście dozwolone. Statyw znaczy. Gdzie ta zapalniczka jest? Tutaj. Mamy zapalniczkę. Niedozwoloną zapalniczkę. A, przepraszam, za stanik złapałem. I teraz mamy ostatni bagaż. O, czy, czekajcie, czekajcie, tutaj coś jest. Tutaj coś mamy dziwnego. Piesek tego nie wykrył. <laughs> Znaczy kotek. Zobaczmy, zobaczmy. Niby słodycze. I niby wyglądają tak samo w środku. Ale ja bym to sprawdził. Te wszystkie trzy rzeczy, bo są podejrzane. Skanujemy. Nie, nic nie ma. Odkładamy i kończymy ten dzień! O, jeszcze jeden lot będzie, jednak nie kończymy dnia. Musimy się pośpieszyć, bo już jest jedenasta, a, a chyba do szesnastej pracujemy. O, k- A, <laughs> dobra, to jest zabawka, to jest zabawka, na pewno zabawka. Tutaj coś w środku jest, ale wygląda jak jakieś Pringlesy. Okej, chyba w porządku, chociaż to jest podejrzane, tego nie widziałem nigdy. Chociaż to może być zabawka, jest zwykła zabawka. O, i to są te słodycze, aż dziwnie wyglądają trochę te słodycze. Sprawdźmy je, nic nie ma. Łap, dobra, łapie, trzeba się z nim bawić rzeczywiście i zobaczcie, przynosi. Bierzemy, <laughs> rzucamy piłką. O, a... No, przyniósł. <laughs> Drugi rzut i piłka za mapę wypadła. Pobawmy się z nim trochę, żeby się cieszył. Mamy sto procent. <laughs> Czy, czy, czy on będzie z piłką do pracy szedł? <laughs> Oddaj ją. Dobra, najszybsze sprawdzanie na świecie robimy. Najszybsze. Tutaj nic nie mamy, nic nie mamy. Następna paczuszka. Tutaj też nic nie widzę podejrzanego. Mamy e-papierosa, co prawda. To trzeba na pewno skonfiskować. Wrzucamy, zaznaczamy szybciutko, zamykamy. Rzucamy tutaj walizkę. Następny, tutaj nic nie ma. Przechodzimy dalej, przechodzimy dalej. Mamy granat, ale zabawkowy. Okej, to jest telefon. Tutaj mamy nożyczki, dość krótkie nożyczki, więc wszystko jest w porządku. Następny bagaż. To nie jest bazuka, to nie jest granat. To jest troszkę podejrzane, co tu jest. Sprawdźmy to szybko. Okej, szło się domyśleć, co to. Zamykamy. I zobaczcie, wszystko perfekcyjnie, prawie perfekcyjnie, osiemdziesiąt osiem procent. I mamy czterysta dwadzieścia sześć euro, czyli możemy kupić wszystko. Zobaczcie, jakiś zaawansowany X-ray możemy kupić. Kupujemy, nic mi nie zostało praktycznie. P- piesku, teraz się skup. Okej, możemy zoomować tutaj? Wow! Wow, to przesiąka przez rzeczy jakby! Ale super! I patrzę, czy nie ma nic w środku. Czy, czy, czy to jest siekiera, czy mi się wydaje? Czy, czy, czekajcie. No!
No, no nie! Siekierę ktoś przewozi? No zobaczmy, czy jest to legalne. czternaście centymetrów nie jest legalne. O, mogę tu rzucić dla pieska? Piesku! A, pff, aha. Konfiskujemy siekierę. Następna paczuszka. Tu nic nie ma. Kolejna, tu też nic nie ma. Kolejna. Tu już trzeba przy... Czy, co, co to jest? Czy, czy, czy ja mam wrażenie, że to jest jakaś rakieta? I coś jest w środku tego. Coś jest w środku tego. Zobaczmy, zobaczmy. Jeszcze bonjour ma napisane. Bonjour to będziesz mieć w więzieniu zaraz. sześćset trzydzieści euro przewozi. Gdzie to było? Czy, czy to była kaczuszka? Poczekajcie, czy to była kaczuszka? Czy on przewozi coś w kaczuszce? Nie, nie, nie. Sprawdźmy, co jest w środku. <gasps> Nie! <laughs> W kaczuszce? Odkładamy i lecimy dalej. To jest na pewno e-papieros i parę medykamentów też ma, ale medykamenty powinny być w porządku. Konfiskata, odkładamy i lecimy dalej. To są jakieś, nie wiem, <laughs> Nintendo czy coś. I chyba nic tu nie ma, nie widzę. Jest fidget spinner nawet. Za- załóżmy, że git. O! I to koniec, zobaczcie, koniec! Koniec na dzisiaj. O! Nie! Nie! Jeden litr alkoholu można było dzisiaj tylko przewozić? <laughs> Nie! siedemdziesiąt procent! Ale to, widzowie, w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie sobie i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie. Pogłaskajmy tego pięknego pieska. I ja was żegnam. Pa, pa.